Really supposed to see.
Dzisiaj przychodzę do Was z krótszym odcinkiem, w którym przedstawię Wam jedną z usuniętych scen w Avengers Endgame. Kiedy myśleliście, że film został przeanalizowany na wszystkie możliwe sposoby, twórcy zdecydowali się udostępnić scenę, o której mówiłem Wam już kilka miesięcy temu. Wtedy otrzymaliśmy jedynie informację, że taka scena była w ogóle planowana, teraz mamy ją już dostępną. Tak też zapraszam do oglądania. Na samym początku przerwę jeszcze tylko sam sobie, bo chciałbym Wam mega podziękować za wsparcie pod poprzednim odcinkiem. Zostawiliście tam ponad 4,5 tysiąca ocen pozytywnych i prawie 500 bardzo motywujących komentarzy. I tak wiem, sam Wam o tym poniekąd przypomniałem, ale i tak mega doceniam wsparcie, jakie dajecie mi swoją aktywnością. Liczby te może nie są rekordami, ale pokazują, że jest na kanale jeszcze solidna grupa osób, która docenia filmy, które się tutaj pojawiają. No, także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję i mam nadzieję, że i tym razem pokażecie swoją moc. Ale wracajmy już do tematu odcinka. Pamiętacie scenę, w której Thanos trafił do kamienia dusz, gdzie spotkał młodą Gamorę? Mimo tego, do czego Thanos był zdolny i co zrobił z całym wszechświatem, można było mu tutaj po części współczuć. To też dlatego, że jego postać była świetnie napisana, ale teraz nie o tym. Trafił tam w momencie pstryknięcia rękawicą nieskończoności i miał okazję po raz ostatni, przynajmniej w teorii, porozmawiać ze swoją córką, którą poświęcił do wypełnienia swojego celu. I teraz przenosząc się z Infinity War do Endgame mamy analogiczną sytuację z tym, że tutaj to Tony Stark poświęcił swoje życie, aby uratować swoją córkę i wszystkie istnienia we wszechświecie. To, czego nie zobaczyliśmy w filmie, a co było nagrane i zaplanowane, to scena, w której Tony Stark spotyka tym razem starszą wersję swojej córki i ma możliwość krótkiej rozmowy. Tak też może po prostu wam to tutaj pokażę i nieco potnę, bo scena jest dosyć długa. A no i niestety nie znalazłem nigdzie lepszej wersji, także jakość jest jaka jest.
Do I know you?
We're pretty close, actually.
'Cause you're Morgan.
It worked for me. I got to live.
I think I might have made a bad decision.
I'm proud of you.
If you're happy, I'm happy. I love you 3000.
Jak widzicie, Tony z początku nie poznaje córki, bo jest już znacznie starsza, ale po chwili wszystko staje się jasne. Wyznaje, że nie wie, czy dokonał właściwego wyboru, bo przypominam, że ta rozmowa ma miejsce dosłownie w momencie pstryknięcia rękawicą. Morgan rozwiewa jego obawy, mówiąc, że dzięki temu miała możliwość dorosnąć i po prostu żyć. Koniec końców oboje są smutni, że to właśnie Stark musiał się poświęcić, ale z drugiej strony zdają sobie sprawę i cieszą się, że dzięki temu udało się uratować świat i życie jego córki. Cała scena kończy się już kultowym I love you 3000 wypowiedzianym przez Tony'ego. Dlaczego w takim razie nie znalazło się to w filmie? Twórcy uznali, że bardziej na miejscu będzie scena z hologramem Starka, który żegna się z zebranymi na jego pogrzebie i tam też mówi to zdanie skierowane do jego córki. Czy był to dobry wybór, to już musicie ocenić sami.
Ale ja osobiście nie obraziłbym się, gdyby ten moment w Kamieniu Dusz trafił początkowo do całego filmu. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Pamiętajcie też o zostawieniu symbolicznej oceny na dole, żeby pomóc i wspólnie walczyć ze złowieszczymi algorytmami YouTube'a. A jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, zachęcam też do subskrypcji kanału. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.